Nie jest to pierwsze doświadczenie, dopiero teraz po raz pierwszy startujemy w tym rajdzie. Jest duża niewiadoma, czy w ogóle podołamy, czy to się w ogóle spodoba, ale już cała atmosfera, towarzystwo, które tutaj się zjawiło na starcie, no sprawia, że chyba będę chciał jeździć w tych rajdach.
No właśnie.
Biorąc pod uwagę, że można pojechać Dakar, tydzień czasu odpoczynku i dalej jechać.
No właśnie, o to chciałem zapytać, jak z tą strefą czasową i całą resztą?
Nie, no jest rewelacja, akurat jest to bardzo dobra rzecz, bo jest przesunięcie 4 godzin, więc dla mnie godzina 12 w nocy to jest tak naprawdę godzina 20, więc chyba będzie dobrze.
No, samochód można powiedzieć komfortowy, żadnych kubełków, żadnych pasów. Jak to będzie? Dopuszczony do rajdu?
Tak, tak, bo w tym rajdzie mogą jechać samochody dokładnie w takiej formie, w jakiej wychodziły i startowały w latach swojej świetności. To auto, kiedy pojawiało się na trasach prawdziwego, nazwijmy to, rajdu Monte Carlo, właśnie tak wyglądało.
Pilot zawodowy można powiedzieć, ale no regularność, a nie prędkość. Jak to będzie?
Spróbujemy dopasować się do tego regulaminu.